Zanim nasza dusza zdecyduje się na kolejną podróż w fizycznym wymiarze, uczestniczy ona w świętym rytuale, który większość z nas zapomina po przejściu przez zasłonę narodzin. W przestrzeni między światami, gdzie czas nie istnieje w formie, jaką znamy, dusza dokonuje najważniejszych wyborów. Nie tylko ciała, w którym się wcieli, nie tylko rodziców, którzy będą jej przewodnikami, ale również liczbę dzieci, które przyjdą przez nią do tego świata. Ta liczba nie jest przypadkowa. Jak mawiał wielki jasnowidz Stefan, każda dusza przychodzi z precyzyjnym planem, a liczba dzieci to jeden z najbardziej świętych kodów tego planu. Każde dziecko, które pojawia się w naszym życiu, reprezentuje konkretną lekcję, konkretne doświadczenie, które nasza dusza potrzebuje, by zamknąć pewien cykl ewolucyjny. Gdy patrzymy na siebie przez pryzmat tego zrozumienia, dostrzegamy, że rodzicielstwo to nie tylko biologiczna funkcja naszego gatunku, to święta umowa zawarta przed narodzinami. Ci, którzy wybierają posiadanie wielu dzieci, często są duszami, które potrzebują wielu różnorodnych lekcji, wielu perspektyw, by domknąć swoje karmiczne zobowiązania. Trójka dzieci wskazuje na duszę, która pracuje nad zrównoważeniem przeszłych doświadczeń związanych z tworzeniem i utrzymywaniem więzi. Takie dusze często niosą w sobie karmiczne wzorce dotyczące relacji rodzinnych, które wymagają głębokiego przepracowania przez różnorodne interakcje z trzema odrębnymi energiami. Czwórka dzieci sugeruje duszę pracującą nad stabilnością i strukturą, dążącą do stworzenia silnych fundamentów nie tylko dla siebie, ale dla całego rodu. Jest to często znak duszy, która w poprzednich wcieleniach doświadczyła chaosu i rozpadu struktur rodzinnych. Dwójka dzieci, najczęstszy wybór w naszej kulturze, wskazuje na duszę poszukującą równowagi i harmonii, pracującą nad zrozumieniem dualności tego świata. To często wybór dusz, które dążą do zrozumienia przeciwieństw i ich integracji. Jedno dziecko to znak duszy, która skupia całą swoją energię na jednej głębokiej relacji, często związanej z konkretnym karmicznym zadaniem lub spłatą długu z przeszłości. Taka dusza może być już blisko końca swojego cyklu inkarnacyjnego, potrzebując tylko tej jednej relacji, by dopełnić swoją ziemską podróż. Brak dzieci, wbrew powszechnemu przekonaniu, nie oznacza niepełności czy niekompletności duszy. Przeciwnie, może to być znak duszy, która jest tak blisko zakończenia swojego ziemskiego cyklu, że nie potrzebuje już tworzyć nowych więzi karmicznych. Taka dusza często przychodzi, by służyć ludzkości w inny sposób, przekraczając granice indywidualnego rodzicielstwa na rzecz uniwersalnej służby. Pamiętajmy, że każda z tych ścieżek jest święta i doskonała dla konkretnej duszy. Nie ma lepszych czy gorszych wyborów, są tylko wybory, które najlepiej służą ewolucji danej duszy w konkretnym momencie jej podróży.
W głębi swojego istnienia, na poziomie, do którego rzadko mamy świadomy dostęp, każdy z nas pamięta te umowy. Dlatego niektórzy czują głębokie, niewytłumaczalne pragnienie posiadania określonej liczby dzieci, podczas gdy inni czują równie głębokie poczucie spełnienia bez potomstwa. To nie instynkt biologiczny przemawia, to dusza przypomina nam o umowach, które zawarliśmy przed przybyciem tutaj. Każde dziecko, które przychodzi do twojego życia, jest jak zwierciadło, odbijające nie tylko twoje fizyczne cechy, ale przede wszystkim stan twojej duszy. Sposób, w jaki przyciągasz określone dusze jako swoje dzieci, ich liczba i charakter więzi, jakie z nimi tworzysz, stanowią precyzyjny wskaźnik twojego duchowego rozwoju. Im bardziej świadomie podchodzisz do rodzicielstwa, tym wyraźniejszy jest to znak, że twoja dusza zbliża się do zakończenia pewnego etapu ewolucji. Kiedy obserwujesz relacje z własnymi dziećmi, ich intensywność, głębię, wyzwania, jakie ze sobą niosą, otrzymujesz bezcenną mapę swojej karmicznej podróży. Zwróć uwagę na to, jak wiele podobieństw dostrzegasz między sobą a swoimi dziećmi. Czy zauważasz, że niektóre twoje dzieci odzwierciedlają aspekty ciebie, których nie akceptujesz? To nie jest przypadek. Dusze wybierają się nawzajem, by służyć jako nauczyciele najważniejszych lekcji. Dziecko, które wyzwala w tobie największy opór, często jest duszą, która przyszła, by pomóc ci przepracować najtrudniejsze karmiczne wzorce. Liczba dzieci ma tu fundamentalne znaczenie. Dusze, które zdecydowały się na liczne potomstwo, często potrzebują wielu różnorodnych zwierciadeł, by zobaczyć pełny obraz swojej ewolucji. Każde kolejne dziecko wnosi nową perspektywę, nową energię, nową lekcję. Jest to znak duszy, która pracuje nad wieloma aspektami jednocześnie. Możliwe, że zbliżając się do końca większego cyklu inkarnacyjnego, w którym potrzebuje domknąć wiele różnorodnych doświadczeń. Z drugiej strony, dusze wybierające jedno dziecko lub świadomą bezdzietność często są już na etapie finalizowania swojej ziemskiej podróży. Ich energia jest skoncentrowana, skierowana na konkretne aspekty rozwoju, które nie wymagają tworzenia nowych więzi karmicznych lub wymagają tylko jednej, bardzo specyficznej relacji. Jakość relacji z dziećmi jest równie ważna jak ich liczba. Czy twoje relacje z dziećmi są harmonijne i pełne wzajemnego zrozumienia, czy może pełne konfliktów i napięć? Konflikty nie są porażką, są precyzyjnie zaprojektowanymi scenariuszami, które mają pomóc ci zobaczyć i przepracować głębokie wzorce emocjonalne i karmiczne. Zwróć uwagę na powtarzające się wzorce w relacjach ze wszystkimi swoimi dziećmi. Jeśli z każdym dzieckiem powtarza się ten sam scenariusz konfliktu, jest to wyraźny sygnał, że twoja dusza pracuje nad konkretnym, głębokim wzorcem, który wymaga uzdrowienia. Im bardziej świadomie podchodzisz do tych wzorców, tym szybciej twoja dusza może zakończyć dany cykl.
Szczególnie istotne są momenty, w których czujesz, że historia się powtarza. Kiedy zauważasz, że traktujesz swoje dzieci tak, jak sam byłeś traktowany, mimo wewnętrznego oporu przed powielaniem tych wzorców. To właśnie w tych momentach masz największą szansę na przerwanie karmicznego łańcucha i zakończenie cyklu, który mógł trwać przez wiele pokoleń. Każda trudność, każde wyzwanie w relacji z dzieckiem jest więc bezcennym darem, szansą na uzdrowienie nie tylko obecnego wcielenia, ale energii, która mogła być przekazywana przez pokolenia. Kiedy świadomie przepracowujesz te wzorce, nie tylko wyzwalasz siebie, ale również swoje dzieci i przyszłe pokolenia. Poziom świadomości, z jakim podchodzisz do rodzicielstwa, jest bezpośrednim wskaźnikiem twojej duchowej dojrzałości. Rodzice, którzy traktują swoje dzieci jako odrębne, suwerenne dusze, a nie jako swoje przedłużenie czy własność, pokazują, że ich dusze są już blisko wyzwolenia z karmicznych więzów. Pamiętaj, że każde z twoich dzieci wybrało ciebie przed swoim przyjściem na świat, tak jak ty wybrałeś je. Wasza relacja jest świętym kontraktem, który służy wzajemnemu rozwojowi. Im bardziej świadomie podchodzisz do wypełnienia tego kontraktu, tym bardziej przyspieszasz swoją duchową ewolucję. W tradycji starożytnych mistyków, których nauki zachowały się do naszych czasów, mówi się, że dusze bliskie zakończenia cyklu inkarnacji rozpoznasz po ich stosunku do rodzicielstwa. Nie po tym, czy mają dzieci, ale po tym, jak głęboko rozumieją świętość tej relacji i jak świadomie ją pielęgnują. W wielkim planie duchowej ewolucji każda dusza, która przychodzi jako dziecko, ma określoną misję wobec swoich rodziców. Niektóre dusze przychodzą, by uzdrawiać przeszłość swoich rodziców, inne, by domknąć stare cykle nauczania trwające przez pokolenia. Rozpoznanie, jakiego rodzaju dusze przyciągnęliśmy jako nasze dzieci, pozwala zrozumieć, jak blisko jesteśmy zakończenia własnego cyklu inkarnacyjnego. Istnieją dusze nauczyciele. Przychodzą one z głęboką mądrością, często przejawiającą się już od wczesnego dzieciństwa. Możesz je rozpoznać po niezwykłej dojrzałości, po spojrzeniu pełnym zrozumienia przekraczającego ich wiek, po pytaniach, które poruszają najgłębsze aspekty ludzkiego doświadczenia. Takie dzieci często przychodzą do rodziców, których dusze potrzebują konkretnych lekcji, by móc zamknąć swój cykl. Gdy obserwujesz swoje dziecko i czujesz, że w pewnych aspektach jest ono mądrzejsze od ciebie, jest to znak, że przyciągnąłeś duszę nauczyciela. Taka relacja jest szczególnie cenna na końcowych etapach twojej duchowej podróży. Twoja dusza przyciągnęła mistrza, który pomoże ci domknąć ostatnie lekcje. Z drugiej strony istnieją dusze uzdrowiciele.
Przychodzą one, by pomóc rodzicom uwolnić się od głębokich emocjonalnych ran i karmicznych obciążeń. Możesz je rozpoznać po tym, że ich obecność w twoim życiu wywołuje głębokie poruszenie emocjonalne, wydobywa na powierzchnię ukryte traumy i niewypowiedziane bóle. Relacja z takim dzieckiem może być intensywna i pełna wyzwań, ale każde z tych wyzwań ma na celu uzdrowienie twojej duszy. Gdy twoje dziecko nieświadomie dotyka twoich najgłębszych ran i wyzwala silne reakcje emocjonalne, jest to znak, że przyciągnąłeś duszę uzdrowiciela. Taka relacja często pojawia się, gdy twoja dusza jest gotowa na głębokie transformacje i oczyszczenie przed zakończeniem cyklu. Istnieją również dusze wyzwoliciele. Przychodzą one, by pomóc rodzicom uwolnić się od karmicznych więzów i wzorców, które mogły być przekazywane przez pokolenia. Te dusze często przejawiają zachowania, które wyraźnie przełamują rodzinne schematy. Mogą one kwestionować tradycje, wartości i przekonania głęboko zakorzenione w rodzinnym systemie. Gdy obserwujesz, jak twoje dziecko świadomie lub nieświadomie odrzuca ścieżkę, którą podążały poprzednie pokolenia i kreuje zupełnie nowy sposób bycia, jest to znak, że przyciągnąłeś duszę wyzwoliciela. Taka relacja często pojawia się, gdy twoja dusza i cały twój ród są gotowe na zakończenie pewnego zbiorowego cyklu ewolucyjnego. Szczególnie fascynującym zjawiskiem są dusze zamykające. Przychodzą one specjalnie po to, by domknąć stare, wielopokoleniowe cykle karmiczne. Często takie dusze przychodzą jako ostatnie dziecko w rodzinie lub jako jedyne dziecko. Można je rozpoznać po tym, że wnoszą do rodziny energię zamknięcia, dopełnienia, często rozwiązując konflikty i napięcia, które istniały przez pokolenia. Gdy czujesz, że narodziny twojego dziecka przyniosły ze sobą poczucie domknięcia, wypełnienia, że coś, co było niepełne w twojej rodzinie przez pokolenia, wreszcie zostało uzupełnione, jest to znak, że przyciągnąłeś duszę zamykającą. Taka relacja jest bezcennym darem dla dusz bliskich zakończenia swojego ziemskiego cyklu. Liczba dzieci, które przyciągasz, jest tu kluczowym wskaźnikiem. Dusze, które przyciągają wiele różnych typów dzieci, nauczycieli, uzdrowicieli, wyzwolicieli, często są na etapie intensywnej pracy nad różnymi aspektami swojej ewolucji. Natomiast dusze, które przyciągają jedno dziecko lub niewielką liczbę dzieci, ale o bardzo wyraźnej energii i misji, często są już blisko końca swojego cyklu, potrzebując tylko konkretnych, precyzyjnie dobranych lekcji. Pamiętaj, że każde z twoich dzieci jest doskonale dobrane do twojego duchowego planu.
Nie ma tu przypadków ani pomyłek. Nawet jeśli relacja z dzieckiem jest pełna bólu i wyzwań, jest to dokładnie ta energia, której twoja dusza potrzebuje na obecnym etapie ewolucji. Zwróć uwagę na to, co czujesz, patrząc na swoje dzieci. Czy masz poczucie, że wasza relacja jest częścią większego planu, że spotykacie się nie po raz pierwszy, że jest w tej relacji głębszy cel? To właśnie te uczucia są śladami przednarodzeniowych umów, które zawarłeś z tymi duszami. Najwyższym poziomem świadomości rodzicielskiej jest rozpoznanie w swoich dzieciach starych dusz, z którymi masz długą historię spotkań i rozstań przez wiele wcieleń. Gdy patrzysz na swoje dziecko i czujesz, że to spotkanie jest częścią większej historii, która zmierza ku końcowi, jest to znak, że twoja dusza zbliża się do zakończenia swojego cyklu ewolucyjnego. W Wielkiej Księdze Duszy istnieją zapisy wszystkich naszych doświadczeń, wszystkich relacji, wszystkich niedokończonych lekcji. Karma rodzinna to szczególnie potężna forma energetycznego zapisu, który może trwać przez pokolenia, dopóki nie zostanie ostatecznie przepracowany i rozwiązany. Wzorce separacji, bólu, nieobecności między rodzicami a dziećmi nigdy nie są przypadkowe. Są one precyzyjnymi wskaźnikami lekcji, które dusza podejmuje ponownie, próbując zamknąć energetyczny kontrakt zbiorowy. Gdy obserwujesz powtarzające się wzorce w swojej rodzinie, ojcowie, którzy opuszczają swoje dzieci, matki niezdolne do okazywania uczuć, dzieci odcinające się od rodziców, patrz na nie jak na strony tej samej księgi, czytanej przez kolejne pokolenia. Twoja dusza wybrała ten konkretny rodowy kontekst właśnie dlatego, że niesie on energię, które potrzebujesz przepracować, by zakończyć swój cykl. Szczególnie znaczący jest moment, kiedy zaczynasz świadomie rozpoznawać te wzorce i aktywnie pracować nad ich przerwaniem. Gdy mówisz, ten ból nie przejdzie już do kolejnego pokolenia, ta historia kończy się na mnie, jest to jeden z najwyraźniejszych znaków, że twoja dusza zbliża się do zakończenia cyklu inkarnacyjnego związanego z tymi konkretnymi doświadczeniami. Dla dusz zbliżających się do końca swoich ziemskich podróży charakterystyczne jest zjawisko, które możemy nazwać sygnałem ostatniego wcielenia. Przejawia się ono na wiele sposobów, ale jednym z najbardziej wyrazistych jest świadomy wybór nieprzekazywania życia dalej, czy to przez decyzję o nieposiadaniu dzieci, czy przez ograniczenie się do jednego dziecka, które staje się symbolem domknięcia pełnego cyklu duchowego. Dusze, które są już na ostatnich etapach swojej ziemskiej podróży, często rezygnują z tworzenia nowych więzi karmicznych. Nie potrzebują już wielu różnorodnych doświadczeń, wielu różnych relacji, by ewoluować. Ich energia jest skoncentrowana, skupiona na domknięciu i integracji. Dlatego często wybierają one niewielką liczbę dzieci lub świadomą bezdzietność. Wbrew powszechnym przekonaniom, bezdzietność może być znakiem nie duchowego niedorozwoju, ale właśnie duchowej dojrzałości.
Dusze, które przepracowały już większość swoich lekcji związanych z rodziną i rodzicielstwem, mogą wybierać inne ścieżki służby i ewolucji. Ich energie nie są już skierowane na tworzenie i podtrzymywanie więzi rodzinnych, ale na szersze aspekty duchowego rozwoju. Podobnie, wybór posiadania tylko jednego dziecka, zwłaszcza gdy jest to wybór świadomy, a nie wymuszony okolicznościami, może być znakiem duszy, która domyka swój cykl. To jedno dziecko często reprezentuje esencję wszystkich lekcji, których dusza potrzebuje, by zakończyć swoją podróż. Jest jak ostatni rozdział długiej księgi. Na najgłębszym poziomie przejście od instynktu do misji w kontekście rodzicielstwa jest jednym z najwyraźniejszych znaków duchowej dojrzałości. Gdy decyzja o posiadaniu lub nieposiadaniu dzieci przestaje być dyktowana biologicznym popędem, społecznymi oczekiwaniami czy emocjonalnymi potrzebami, a staje się świadomym wyborem duchowym, jest to znak duszy, która przejmuje pełną odpowiedzialność za swoją ewolucję. Dusze zbliżające się do końca cyklu inkarnacyjnego postrzegają rodzicielstwo nie jako naturalny etap życia, przez który każdy powinien przejść, ale jako święte powołanie, które powinno być podejmowane tylko ze świadomością jego duchowego znaczenia. Dla takich dusz każda relacja, czy to z własnym dzieckiem, czy z dzieckiem, które przychodzi do nich w innej formie, przez mentorstwo, nauczanie, opiekę, jest traktowana jako święty kontrakt, który ma konkretny cel w planie duchowej ewolucji. Szczególnie znaczące jest, gdy zaczynasz postrzegać swoje relacje z dziećmi nie przez pryzmat ról społecznych czy biologicznych więzi, ale przez pryzmat energetycznych kontraktów zawartych przed narodzinami. Gdy patrzysz na swoje dziecko i widzisz w nim nie tylko osobę związaną z tobą więzami krwi, ale suwerenną duszę, z którą zawarłeś święty kontrakt, służący wzajemnemu rozwojowi, jest to znak wysokiego poziomu duchowej świadomości. W tradycji wielu duchowych ścieżek mówi się, że dusze na końcowych etapach swoich ziemskich cykli często przychodzą, by służyć jako przewodnicy i nauczyciele dla innych, niekoniecznie przez biologiczne rodzicielstwo. Ich energia rodzicielska jest sublimowana, przekształcana w uniwersalną miłość i służbę dla wszystkich istot. Dlatego wiele wielkich duchowych nauczycieli wybierało życie bez biologicznych dzieci. Ich duchowe dzieci liczyły się w tysiącach. Ostatecznie prawdziwym znakiem duszy, która zakończyła swój ziemski cykl, jest całkowite wyjście poza identyfikację z rolami, w tym rolą rodzica. Taka dusza nie definiuje się już przez swoje relacje, przez swoją pozycję w rodzinie czy rodzie, ale przez swoją esencję, czyste, nieograniczone świadomość. Dla takiej duszy posiadanie lub nieposiadanie dzieci staje się nieistotne. Istotna jest tylko jakość miłości i świadomości, którą wnosi w każdą relację. Pamiętaj, że każdy z nas jest dokładnie tam, gdzie powinien być na swojej duchowej ścieżce.
Nie ma lepszych czy gorszych etapów, są tylko różne poziomy doświadczenia, które dusza wybiera, by ewoluować. Niezależnie od tego, czy twoja podróż obejmuje liczne potomstwo, jedno dziecko, czy życie bez biologicznych dzieci, jest ona doskonale dopasowana do potrzeb twojej duszy w tym konkretnym momencie jej ewolucji. Rozpoznanie sygnałów końca cyklu nie powinno prowadzić do dumy czy poczucia wyższości, ale do głębokiej pokory i wdzięczności za wszystkie doświadczenia, które doprowadziły cię do tego punktu. Pamiętaj, że zakończenie jednego cyklu jest zawsze początkiem nowego, być może na innym poziomie, w innym wymiarze, z nową jakością świadomości. Jeśli te duchowe nauki o cyklach duszy i liczbie dzieci poruszyły twoje serce, zostaw komentarz, dzieląc się swoimi przemyśleniami. Czy rozpoznajesz te wzorce w swoim życiu? Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej głębokich duchowych nauk, które pomogą ci zrozumieć twoją ścieżkę duszy. Naciśnij dzwonek, by nie przegapić kolejnych objawień mądrości. Pamiętaj, każda świadoma refleksja przybliża cię do zakończenia twojego duchowego cyklu.